Ja jestem Dom Kow. Dzisiaj gramy ponownie w Dying Lighta. Część trzecia, trochę nie nagrywałem. Ale to z tego powodu, że czekałem na nowy mikrofon i nowy komputer. No i to mi trochę czasu zajęło. Ale teraz mam nowy komputer. Nowa karta graficzna R T X cztery tysiące siedemdziesiąt.
Trzymaj się z daleka od ludzi Raisa. Będą strzelać, gdy tylko cię zauważą.
Jesteśmy.
Wypatruj zawsze kolorowego.
Pomóż ze Spike'iem.
Crane, na początek świetnie się spisałeś. Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie. A na start masz latarkę U V i tego pilota. Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwab do pułapki i uruchom ją pilotem. Jasne?
Jasne.
Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Szlak by.
Jaki jest ten wilku?
Jak się czuję?
Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
Kurde, ten wilku jest potrzebny Polski. Gotować jeszcze trzeba. Zadzwonimy na policję.
Tu Crane.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
Ja też muszę trochę do nowej klawiatury przyzwyczaić. Dobra, wchodzimy.
Crane. Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą. Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz?
Na litość boską! Ty się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie.
Okej, no to wchodzimy. Bądź pewny siebie. Brecken? Lena?
Może ty do niego przemówisz?
Jade, kto to jest?
Kyle Crane.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł. Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
Jasne, tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior. Nie da się...
Crane da radę. Zacznie to tak, jak należy. Alena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
A szlag. Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa. Ta, okej, działasz. Ruszaj, Crane. Jade, masz chwilę?
Pewnie. Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
Minęły już trzy minuty.
Tu Crane.
Raportuj.
Szef wieży nazywa się Brecken. To na pewno nie wasz człowiek. Moim głównym podejrzanym jest pewien lokalny watażka. Nazywa się Rais. Magazynuje antyzynę i zdziera z każdego, kto chce choć trochę kupić. Teraz mam dla nich zdobyć antyzynę ze zrzutu. Jeśli mi się nie uda, będą zmuszeni wymyślić co innego.
Zrozumiano. Dobra robota, Crane. Dobrze ci idzie. Kontynuuj misję, a my się w tym czasie zastanowimy. Skontaktuj się z nami, jak tylko dotrzesz do Antyzyny.
Crane, w kotle ląduje trzy czwarte zrzutów. Jeśli więc zaczniesz tam, będziesz mieć największe szanse na dotarcie do zrzutu przed kimkolwiek innym.
Jade, zbliżam się do strefy zrzutu.
Dobrze. Znajdź schronienie i czekaj. Z naszych obserwacji wynika, że większość zrzutów ląduje dokładnie w tym rejonie.
Znalazłem skrzynię. Wygląda na całą. Sprawdzę, co jest w środku.
Oczywiście, nic tu nie ma.
Widziałeś to?
Dwa zrzuty.
Wylądowały niestety gdzie indziej, ale i tak jesteś niedaleko. Zgarnij je, zanim zrobi to ktoś inny.
Jade, ludzie Raisa mnie uprzedzili.
Niech to szlak.
Dobra, dobra.
Dobra, zostaw to już. Znajdź drugi zrzut. Kieruj się na dym z flary. Skrzynia powinna być w pobliżu. Crane, zaraz zachód słońca. Musisz zawrócić.
Już prawie tam jestem, uda mi się.
Dobra. Dobra, umiejętności koszta. I tego tam nie. W ogóle dawno umiejętność nie wideo, ale dlatego, że zobaczyłem to
Tu Crane, właśnie zbieram antyzynę ze zrzutu.
Dobrze, Crane. Otwiera to nowy kierunek twoich działań. Czas przyjrzeć się Raisowi. Słuchaj uważnie. Jest bardzo prawdopodobne, że to Rais jest twoim celem. Jeśli więc znajdziesz zrzuconą paczkę z antyzyną, zniszcz ją.
Co? Czemu?
Wymusi to nawiązanie kontaktu z Raisem. Możesz do niego iść jako przedstawiciel Breckena.
Ale, ale od tego zależy życie cywilów.
Wszyscy walczymy tutaj o coś większego. Pamiętaj o tym.
Jade, znalazłem zrzut. Nie ma w nim antyzyny.
Nic? No żeż kurwa mać! No nic, wracaj do nas. Ale uważaj, budzą się koszmary. Nie mogą cię zobaczyć.
O cholera! Usłyszeli mnie.
Brecken, daj spokój. Potrzebujemy antyzyny. No wiem, ale kupować od Raisa? Chyba żartuję.
Na litość boską ja pójdę. Nie boję się.
Absolutnie nie, gadaliśmy już na ten temat.
Nic nie ustaliliśmy. Ty zadecydowałeś, ja...
Ja pójdę.
Zwariowałeś?
Cóż, ten cały Rais nigdy mnie nie spotkał. Mam czyste konto, prawda?
Ludzie, dajcie mi i Crane'owi minutkę, co?
Na pewno się na to piszesz?
Ktoś musi, prawda?
Wielkiego wyboru nie mamy. Placówka Raisa jest tu. Ty. Obadaj, ile nas by to kosztowało i wracaj mi tu żywy.
Okej, Rahim, jestem.
Upewnij się, że cię widzą i wiedzą, kim jesteś. Podkradanie się do nich jest kiepskim pomysłem. Łatwo dostać kulkę.
Życz mi powodzenia, mały.
Powodzenia, ziom. Przyda ci się.
Nie strzelaj!
Ręce do góry! Czego tu szukasz, matkojebco?
Przyszedłem spotkać się z Raisem. Wysłał mnie Brecken.
Brecken? Ten dupek z wieży? Dobra, czego on kurna chce?
Przyszedłem dobić targu.
Jakiego targu?
Takiego, jakiego dobija się z Raisem, a nie z jego przydupasami.
Dobra, przepuśćcie go. To może być nawet zabawne.
Jak długo się przyjaźnimy, Osman? Przyjaźnimy się od bardzo dawna. Dlatego też tak mnie zaskoczyło, że chciałeś okraść mnie!
Czy ja cię już gdzieś nie widziałem?
Dam ci teraz wybór. Bardzo prosty. Prawa ręka czy lewa? Lewa! Hmm. To była moja lewa czy twoja lewa? Widać, że przychodzisz z wieży. Czego chcesz?
Chcę dobić targu.
Targu. Za antyzynę pewnie. Przycisnęło was. A co oferujesz w zamian? Hm? Twoje usługi? Twoją lojalność? Potrzebne mi jest i to, i to.
Gadaj z Karimem. To jeden z naszych. Zrób to, co ci powie, a Rais zastanowi się, czy dać wam trochę antyzyny. Rozumiesz?
Chyba nie mam wyboru.
Domyślny.
Gówno, zwierzę.
Jesteś wreszcie. Rais mówił, że przyjdziesz. Jestem Karim.
Crane.
Amerykanin. Mam wujka w Stanach, w Teksasie. Jesteś z Teksasu? Jesteś kowbojem?
Jestem z Chicago.
Dobrze, panie Capone. Będziemy w stałym kontakcie radiowym. W ten sposób będę mieć pewność, że idziesz tam, gdzie powinieneś.
Czyli gdzie dokładnie?
Wleziesz dla mnie na wieże antenowe i powłączasz modulatory krótkofalowe. Większość moich ludzi jest zbyt wolna, gruba lub nawalona, by wspiąć się na wieżę i nie skręcić sobie karku.
Jak to zrobię, dostanę antyzynę?
To umowa między tobą a Raisem. Ja się nie będę wypowiadać w jego imieniu. Po prostu nie spieprz tego. On źle znosi rozczarowania.
Dobra, myślę, że to może zrobimy w kolejnym odcinku. Albo zaraz zobaczę, ile czasu mamy. Ale już chyba się pożegnamy jak na razie. No więc żegnajcie.